A w wypadku na przykład, kiedy już jesteśmy chorzy i nie braliśmy tego węgla na początku, to wiadomo, nasz organizm zaczyna walczyć z bakteriami, tam z wirusami, je niszczy i powstają no, produkty tej walki, jakieś toksyny, które organizm też wyrzuca do jelit. Wtedy ten węgiel to zbiera tak samo, tak?
Niekoniecznie do jelit, bo większość przemiany jest wyrzucana moczem. Mocz i skóra są narządami czystości, a nie kał. Kał jest resztkami niestrawionymi. To, co w ogóle nie weszło do organizmu. I martwe bakterie. My mniej więcej około 100-150 gramów tych martwych bakterii mamy dziennie. Czyli tyle kału dziennie musimy wyrzucić. I na to miejsce właśnie bierzemy to kwaśne mleko od krowy, to siadłe takie, bo tam jest 400 gatunków, które uzupełniają to, co padło i wyrzuciliśmy. Natomiast jeżeli przeoczyliśmy ten okres pierwszych 24-40 godzin i choroba już się rozwinęła, już jesteśmy do niczego, no to w ten czas już musimy sprawdzać trochę głębiej, czyli zmierzyć ciśnienie, temperaturę i puls. Jeżeli puls jest wysoki, a osoba jest starsza, to powinniśmy podać preparaty zwalniające akcję serca. Jeżeli oddech jest krótki i, jakby to powiedzieć, saturacja jest niezbyt dobra, czyli dużo poniżej 90-80, no to musimy stosować leki przeciwzapalne.